Dobrze, teraz proszę na chwilę usiądźcie. Będzie czas na składanie świadectw. Miesiąc temu nie było tego czasu na to, ale tak widocznie miało być. Jeżeli dzisiaj są osoby, które chciałyby złożyć świadectwo, to ustalmy, tutaj jest Ania, może tutaj właśnie na początku jest Ania, będzie łatwiej. Można podejść tu do Ani, która jest przed ołtarzem i chwilę powiedzieć, jakie świadectwo to ma być, co chcesz wypowiedzieć, żeby jeszcze taka była mała weryfikacja, a potem będzie można tutaj podejść do ambonki i złożyć świadectwo. Także zachęcam, żeby tutaj śmiało podejść. Właśnie tutaj do Ani, jeszcze raz przypominam, ktoś by chciał złożyć świadectwo, nie podejdzie tutaj do Ani, która jest niedaleko ołtarza, tutaj w kamizelce. I zachęcam, żeby podzielić się, żeby wyrazić publicznie to, co Bóg uczynił w tobie na naszych spotkaniach, czy w tym miejscu, czy słuchając przez internet, wiele osób doświadczyło wiele łask. Więc żeby tego nie tłumić sobie, nie chować dla siebie, ale mówić jak Jonasz. Bo wiemy, że jak ktoś próbuje ukryć się jak Jonasz i to, co Bóg uczynił dla niego jak Jonasz, to nie wychodzi to. Właśnie mówię, no to tutaj właśnie u Ani tu weryfikacja. Ania tutaj już rozmawia z niektórymi osobami. Także tutaj właśnie przypominam u Ani, bo może jeszcze nie wszyscy usłyszeli, bo wiadomo, był taki trochę hałas, kiedy siadaliście. Więc taka zachęta jeszcze, każda osoba, która złoży świadectwo, otrzyma od Pana coś niezwykłego. Pierwsza już tutaj jest, tak, nasza siostra, tak, gotowa, to chodź. Oczywiście przypominam, żeby powiedzieć zawsze, przedstawić się, czyli swoje imię, skąd jesteś, no i właśnie to świadectwo, żeby było też takie w miarę krótkie, przejrzyste, na końcu oddać Panu Bogu chwałę, podziękować. Także słuchajmy teraz, żeby teraz nie rozmawiać, nie przeszkadzać sobie.
Miłość i miłosierdzie. Ja jestem Wioleta, mam 32 lata. Pierwszy raz do Czatachowej przyjechałam w tym roku w lipcu. To jest mój czwarty przyjazd, no i generalnie już tak na dobrą sprawę przy pierwszym przyjeździe tutaj zostałam uzdrowiona, tylko się długo zbierałam do tego świadectwa. <laughs> W każdym razie zostałam uzdrowiona przede wszystkim z modlitwy. I wiele razy, nie wiem przez jak długi okres czasu, czy to były miesiące, czy już nawet lata, próbowałam modlić się na różańcu, próbowałam modlić się do Maryi i za każdym razem jej obiecywałam, że to będzie piątek, pierwszy piątek miesiąca, czy że w ogóle w piątki. No i nigdy mi się nie udawało. Przyjechałam tutaj do Czatachowej i wracając poprosiłam Maryję o to, czy wracając, może już nawet to było w domu, bynajmniej poprosiłam Maryję o to, żeby chociaż pomogła mi dziesiątkę dziennie odmawiać. Żeby naprawdę pomogła mi chociaż tą dziesiątkę, bo ja już nie mam siły. I udało mi się odmówić nowennę pompejańską, poczynając od pierwszego dnia, tak jakby od powrotu stąd. Więc chwała Panu i Maryi. No i <laughs> chyba to wszystko, Bóg zapłać.
Dziękujemy za to świadectwo o modlitwie właśnie, bo Pan Jezus też uzdrawia z takich wszelkich i uwalnia od wszelkich takich przeszkód, które mogą się pojawiać właśnie w modlitwie i uczy wytrwałej, dłuższej modlitwy.
Miłość i miłosierdzie. Ja Ela mam na imię i po prostu od 2010 roku, jak były w Częstochowie spotkania, to właściwie nie opuściłam z własnej winy żadnego. Teraz jest mi trudniej, no bo trzeba mieć samochód, ale chcę podziękować, nie chcę być jak 9 trędowatych i chcę podziękować za wielką łaskę, jaką doznałam rok temu, 12, na młodzieżówce 12 września. Cudem się znalazłam tu naprawdę, tak jak i dzisiaj, bo też nie myślałam, że ci przyjadę, że nawet ludzi, człowieka nie znałam. I po prostu ja miałam bardzo problem, od kilku lat już biorę krople na oczy, bo mam w lewym oku jaskrę No i w ogóle miałam problem z oczyma. I wtedy przyjechałam tutaj, miałam taki ból straszny w oczach, że właściwie to trochę tak pomagają te waporub. I ja cały czas tu sobie smarowałam, dlatego że ja ludzi prawie nie widziałam. I tak te oczy bolały, jak ojciec tutaj mówił słowa poznania, to ja tylko tak <laughs> mówiłam, Boże, oczy, oczy, oczy. I za niedługo ojciec powiedział, że Jezus uzdrawia oczy. I mówię to przed Bogiem, naprawdę od tamtego momentu poczułam ulgę normalnie jakby nigdy nic. I do tej pory ja mam ciśnienie cały czas mierzone, jest cały czas w normie. Po prostu ja dostałam coś takiego na oczy strasznego, dlatego że mi jedna okulistka nagle stwierdziła, że 26, tak, a nigdy tyle nie miałam, tak, aż tak duże ciśnienie. I dała mi, dołożyła mi drugie krople. I po tych kroplach to było coś strasznego po prostu. To się w ogóle opisać nie da. I naprawdę od tamtego momentu. I co więcej jeszcze, ja często miałam takie białka po prostu trochę czerwone, mnie oczy piekły. Nawet wiele lat. Mi często ktoś mówił, że Ela, czemu masz takie oczy czerwone, nie? A od tamtego czasu nie mam już tego pieczenia, ani też nie mam takich właśnie czerwonych oczu. A ciśnienie, nawet byłam teraz w listopadzie u dwóch okulistów, tak sobie, i ciśnienie było w normie. Okulistka, która ma taki dotykowy aparat, to dwa razy mierzyła, bo jej się wierzyć nie chciało, że po prostu jest tak dobrze, nie? Poniżej górnej granicy, ale tak po prostu bardzo dobrze. I teraz też chcę podziękować, bo mi Pan Jezus uzdrowił dwa razy kręgosłup w tym roku. Zaraz powiem, bo to jest ważne po prostu. Jak trzeba ufać Panu Jezusowi, jak mu po prostu trzeba, ja go i tak obrałam za swojego lekarza. Ty jesteś moim lekarzem i pokazał mi, że nie mam szukać nigdzie indziej. Coś się zadziało, ja bardzo przemarzłam w maju, bo był zimny i przemokły mi nogi. I od tej połowy maja bardzo, no gdzieś tu mnie bardzo bolało, ale siedzieć mogłam, tylko nie mogłam stać dłużej ani klęczeć. No i przyjechałam tutaj, znajoma mnie wzięła kiedyś i ja po prostu wtedy, myśmy tak zostali trochę dłużej i tu były relikwie świętego Szarbla. Ja miałam takie pragnienie, żeby ten święty Szarbel iść tam podejść sobie i pocałować, ale nie miałam tej odwagi. A za chwilę wychodzi ojciec z tym obrazem. No i sam dał nam pocałować te relikwie i jak ja przyjechałam do domu, to był pierwszy, że ten kręgosłup przestał mnie po południu boleć, mogłam sobie spokojnie umyć normalnie z takim pochyleniem głowę. Ale co, ja wiedziałam, że mam podziękować i chciałam to zrobić. A potem przyszedł taki moment, bo że sobie myślę, a tak słyszę, że po prostu ja się nie boję, ja to wszystkim powiem, mogą mnie <laughs> nawet wykluczyć, że ten, ale że ludzie podsłuchują, że tak, trochę tak jak Pana Jezusa złapać na słowie, wiemy jak było, Ewangelie mówią. No i ja się gdzieś tak wycofałam z tego, że po prostu, a może lepiej nie, po co.
I mnie się tak za niedługo po prostu wrócił mi ten ból. I mówię, Boże, przebacz mi, ja po prostu miałam tu podejść i na nic nie patrzeć, tylko dać świadectwo i na chwałę Pana Jezusa i na chwałę Ojca Szarbela, bo zaczęłam się do Niego tak więcej modlić. Tymczasem w lipcu byłam na otwartym spotkaniu. Ja nie czułam nigdy nic. Mnie Jezus bardzo wiele razy uzdrawiał, już dawałam nieraz świadectwo. I <clears throat> w lipcu po prostu przestało mnie też po spotkaniu otwartym. Do domu przyjechałam i miałam wszystko super. I tak, i teraz jak upadłam, ponieważ byłam chora, nie wiem co to było, ale byłam chora i byłam bardzo osłabiona, bo nie miałam siły jeść, tylko najwyżej spać. I w zeszłym tygodniu w czwartek przewróciłam się, gdzieś mi się, chciałam wstać właściwie w świętym miejscu, chciałam wstać i chyba mi się w głowie zakręciło, upadłam na lewą stronę i ręka była taka dosłownie, ja nie umiałam tą dłonią nawet, dzisiaj to już nie umiałam ani ruszyć. Ja z tą ręką w sobotę od czwartku pojechałam z taką znajomą do takiej masażystki, która mi tu kiedyś wyciągnęła, bo był tu, no, tu było poważnie i ona mi tak pociągnęła, bo było lepiej. I pojechałam z tą ręką. Powiedziałam pani masażystka, że nie może tego, bo ruszyć to musi się samo albo do prześwietlenia i tak dalej. I nie wiem, co mi, mnie nic nie było, kompletnie nic. I co mi tak, mówię, wie pani co, ja tak upadłam na bok, może by tak pani zobaczyła ten mój kręgosłup. Jak ona mi tam zaczęła, 3 razy mi tak, myślałam się, ja tak nacisnęła coś. I mówię, wie pani co, może to 2 dni poboleć, tam sobie smarować. Tymczasem mnie zaczęło tak boleć, dzisiaj jest tydzień, że ja naprawdę wzięłam ketonal, musiałam wziąć o 3:00, wczoraj się obudziłam w nocy i nie mogłam już spać, taki ból, że nie mogłam wstać. To ja po prostu sobie, no już nie będę dalej mówić, <laughs> ale wysłuchałam tutaj takiej modlitwy z 11 i po tej modlitwie tam też było, że Pan Jezus uzdrawia kręgosłup, ojciec prowadził i mogłam wstać przynajmniej i no. A ja dzisiaj to już tutaj, ja już w tej chwili czuję, że mnie już tak nie boli. Ja wierzę, że ja się tu znalazłam znowu cudem i że Pan Jezus mnie uzdrowi. On nieraz mnie do tygodnia uzdrawiał, nie miałam takich, że o już szok, prawda? Także ja ufam, że mnie tutaj <laughs> zaprosił, żeby mi pomóc, bo już naprawdę nie wiedziałam, co robić. Ja nie umiałam butów teraz ubrać. Nigdy nie miałam takich problemów z kręgosłupem. Ani butów ubrać, ani się schylić, ani no jest to. Jak ktoś wie, co to jest kręgosłup lędźwiowy, jak tutaj tak boli i jest taki jakiś sztywny, a nie miało się czegoś takiego. Ja się schylałam zawsze, myję głowę tak po prostu, że bardzo się schylam i nic mi nie jest. Także chwała Panu. Błogosławieństwo i cześć Bogu.
Miłość, miłosierdzie. Mam na imię Krzysztof, przyjechałem tutaj z Olsztyna, z województwa warmińsko-mazurskiego. Może ciężko w to uwierzyć, ale mam 16 lat i chciałem tak pokrótce opowiedzieć o moim uzdrowieniu. Zaczęło się to wszystko bardzo niepozornie. Tak zupełnie przypadkiem wstąpiłem do okulisty, bo bardzo pogarszał mi się wzrok. No i pani tam zbadała wszystkie potrzebne rzeczy, żeby to stwierdzić i powiedziała, że jest bardzo źle. I dała mi skierowanie do, że tak powiem, lepszego lekarza, który bardziej by to określił. No i powiedział z takim dość smutnym wyrazem twarzy, że mam zwyrodnienia rakowe na oczach i stożka rogówki. I powiedział takie słowa, że jeżeli nie poddam się operacji wszczepienia o-ringów, w najgorszym wypadku to mogę stracić wzrok w ciągu maks 7 lat. No i generalnie ta wiadomość mnie bardzo, bardzo mocno przeraziła. I to jest dość długi czas minął od tego uzdrowienia, bo około roku. I jak usłyszałem tą informację, że mam, no, że stan moich oczu jest dość kiepski, pierwsza myśl, nowenna pompejańska. No i tak miałem takie zawahania, czy zacząć, czy to zadziała i tak dalej, takie może troszeczkę takie wątpliwości, czy to zadziała, czy to jest sens, ale mówię, nie mam nic do stracenia. Jezu, pomóż, Maryjo, pomóż. I zacząłem modlić się nowenną pompejańską. I też miałem przeogromne walki, żeby to przerwać, żeby to skończyć. No i miałem umówioną wizytę właśnie kontrolną, potwierdzającą, w jaki sposób tam to się rozwija. Któregoś miesiąca właśnie 11 dnia o 11. To jest też tak ciekawie i zapomniałem o niej, nie poszedłem. I właśnie nowenna wtedy jeszcze trwała. I przyjechałem właśnie na spotkanie otwarte do ojca na arenę, bodajże w marcu. I spotkanie było w sobotę, a nowenna kończyła się w niedzielę. No i ojciec w sobotę na modlitwie miał takie poznanie, że Jezus, coś takiego, że Jezus dotyka twoich teraz oczu, że twoje oczy są całkowicie uzdrowione, nie bój się, nie będziesz miał operacji. Ja tak na początku mówię, do mnie, nie do mnie, mówię, ale tak w pewnym momencie poczułem takie przeraźliwe pieczenie. Mówię, Jezu, co to jest? To no nie do mnie, do mnie, nie do mnie, tak nie wiedziałem, mówię. Ufam, staram się ufać. Nie? No i nowenna skończyła się właśnie w niedzielę, dzień po modlitwie, po spotkaniu.
No i wizyta kontrolna właśnie była 2-3 tygodnie po tym spotkaniu, po zakończeniu nowenny. Ja taki przerażony idę do kliniki. Już mówię, nie wiem, co mam robić, ja tak modlę, ręce spocone. Mówię, Jezu, to pomóż. No i kobieta mnie zaprosiła na badanie, mówię, proszę siadać, proszę się rozgościć i tak dalej. Spokojnie, spokojnie. No i powtarzaliśmy badanie 5 razy, bo albo ja coś okiem ruszyłem, albo maszyna się zepsuła, albo kobieta nie umiała odczytać, o co w ogóle tam chodzi. Mówi, nic nie widziała. Tak siedzę, mówię, Boże, o co chodzi? Mówię, będzie źle. Wchodzę do gabinetu, ta babka tak na podłogę, na moją mamę, na mnie, na podłogę, na moją mamę, na mnie. Mówi, proszę iść z tego gabinetu, pan jest całkowicie zdrowy, pan nic nie ma, pan zabiera mi tylko czas. Mówi, tylko proszę się patrzeć w horyzont, bo żeby się wzrok nie pogarszał. Nie? Mówi, w oddal się patrzeć, bo tak blisko od telefonu to wzrok pada, nie? Mówi takie, naprawdę? Naprawdę, mówi. Krople do oczu, koniec. Też tak, też bardzo mnie to dotknęło i od tamtego czasu też miałem coś takiego, nie mogłem właśnie, doświadczając tego uzdrowienia, nie umiałem wysiedzieć na adoracji. Zawsze mnie jakoś tak adoracja, nie wiem, nie umiałem uwierzyć w to, że to jest żywy Jezus. I zawsze gdzieś uciekałem z tej adoracji i ojciec właśnie ostatnio też miał takie poznanie, na jednym z ostatnich spotkań właśnie, że Jezus uzdrawia cię ze wstrętu przed adoracją, ze wstrętu przed różańcem, przed modlitwą, przed Panem Jezusem. I po tym odmówiłem wszystkie tajemnice różańca, cały różaniec, pierwszy raz właśnie na adoracji. I zawsze gdzieś tam na początku nawracania wątpiłem w to, że Jezus gdzieś tam jest przy mnie, że mi pomaga, że za mną kroczy gdzieś tam też przy mnie. I teraz to wiem i Jezus mi to pokazuje. I staram się modlić, bo teraz umiem się modlić. I chwała Panu.
Teraz tak, jeszcze Iza.
Mam na imię Iza, jestem z okolic Gniezna. Chciałabym opowiedzieć moje nawrócenie. Pierwszy raz przyjechałam właśnie na Przeprośną Górkę, to było w 2017 roku, z mężem.
No mąż szukał pomocy bardziej. Ja gdzieś tam wewnętrznie też szukałam tej pomocy, ale właśnie tam trafiliśmy. Od mojego męża, brata właśnie, od rodziny powiedział, że jest jakiś tam ojciec Daniel, żeby tam jechać. A ja mówię, no tak gdzieś około miesiąca się tam, no nie chciałam, nie chciałam. Jedź i zajedź chociaż raz, i dam ci spokój. No i tak namawiali mnie, namawiali mnie i no dla takiego świętego spokoju po prostu pojechałam, pojechałam. No i jak pojechałam, no to już leżałam. <laughs> I ojciec miał takie słowa poznania, wtedy pamiętam. Izo, nie martw się, twoje małżeństwo jest na dobrej drodze. I wtedy obydwóch z mężem zaczęliśmy płakać. No i taki się początek zaczął. Później zaczęłam przyjeżdżać i Pan Jezus bardzo mocno mnie też uwalniał, uzdrawiał, bo moje dzieciństwo też nie było łatwe. Moja mama była alkoholiczką, mój tata był alkoholikiem. W domu też nie było dobrze. Praktycznie byliśmy zdani na siebie. Ale dziękuję Bogu, że tu Pan Bóg mnie przysłał w to miejsce i Maryi. No, zostałam uwolniona od alkoholu. No jeszcze jednym nałogiem, z którym walczę, są właśnie papierosy, których się bardzo wyrzekam, ale wiem, że Pan Bóg też pozwala na tą walkę. I moje małżeństwo Pan Jezus uratował. I teraz przede wszystkim jestem szczęśliwą mamą, już nie chodzę smutna, jestem radosna. Śpiewam, chodzę, modlę się. <laughs> No i chciałam jeszcze powiedzieć że teraz właśnie od 20 października zaczęłam nowennę pompejańską, bo byłam na otwartym i ojciec miał takie poznanie, że Pan Jezus daje ci łaskę nowej modlitwy. No i ja przyjechałam do domu i tak w sercu bardzo mocno poczułam, że właśnie mam się tą nowenną zacząć modlić. I tak Maryja mnie poprosiła, że mam tą nowennę odmawiać właśnie w intencji domu Maryi. I po prostu toczę bardzo ogromne walki, że czasami sama nie wiem, co się ze mną dzieje, ale Bogu to wszystko oddaję. No i chwała Panu, chwała Panu i Maryi przede wszystkim.
Dziękujemy tym naszym przyjaciołom, którzy wypowiedzieli swoje świadectwo publicznie i widzimy, że te wszystkie słowa, które usłyszeliśmy, bardzo nas zbudowały, napełniły radością z tego, co Pan dla każdego w inny sposób czyni. Więc teraz powstańmy. Za chwilę też będzie <clears throat> błogosławieństwo i zaśpiewamy apel, tak żeby też zakończyć nasze spotkanie. Tak inaczej niż zazwyczaj, bo z reguły świadectwa były wcześniej, a świadectwa tym razem były na końcu. I potem będzie jeszcze dla tych, którzy będą chcieli jeszcze zostaną, będzie modlitwa wstawiennicza. Więc, a może jeszcze tak, tylko jeszcze dopowiem odnośnie spotkań, to za tydzień będzie jeszcze spotkanie ogólne dla wszystkich, czyli 20 listopada od godziny 12, mniej więcej do godziny 18. I będą za mniej więcej 2 tygodnie rekolekcje adwentowe na dobry początek adwentu i przygotowania się do świąt Bożego Narodzenia, tutaj właśnie w pustelni, w tym ośrodku Nowej Ewangelizacji. Od 29 listopada, czyli od poniedziałku, od godziny 17 do 5 grudnia, do niedzieli, do koronki do Bożego Miłosierdzia. Ten plan jest tutaj też rekolekcji w przedsionku, czy tam też na sklepiku naszej wspólnoty, tutaj na sklepiku Światełko Pana i również na stronie internetowej. Także zachęcam do zapoznania się z tym planem. Bardzo prosty, a temat Jezus na pustyni. Więc taki ogólny temat, piękny. Niektórzy mówią, że tylko na Wielki Post. Nie, to jest temat, który może być zawsze rozważany, przeżywany. Więc kto będzie mógł z Was, to zapraszamy. Będą też transmisje całości rekolekcji. Każdy może przyjechać. Będziemy starali się zapewnić od wtorku do niedzieli też obiad w postaci zupy i również kawę, herbatę, może jakieś takie dodatki do tego.
No wiadomo, będą też namioty, będziemy starali się też tam je ogrzewać w razie też potrzeby, żeby też tam nie marznąć, więc też tak stworzyć takie warunki, żeby w miarę, jeżeli będzie więcej osób, to właśnie, żeby też wszyscy mogli tutaj się dobrze czuć. A teraz właśnie przyjmijmy, tak samo oczywiście, jeżeli chodzi o spotkania grudniowe, czyli dla młodych, drugą sobotę i ogólne oczywiście będą kontynuowane przez ten okres, wiadomo, też zimowy i dalej. Przyjmijmy teraz błogosławieństwo. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was przez serce Maryi Królowej Proroków, przez wstawiennictwo świętego Jonasza, proroka, błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
Więc teraz zaśpiewajmy jeszcze apel dla Maryi.
Maryjo Królowo Polski, Maryjo Królowo Polski, jestem
Może chwyćmy się też za dłonie, żeby być razem z Maryją. Polski, jestem przy Tobie, pamiętam o Tobie i czuwam na każdy czas. Jestem przy Tobie, pamiętam
o Tobie
i czuwam na każdy czas.
Maryjo,
Jesteśmy młodzi, Maryjo, jesteśmy młodzi.
już
Dzisiaj zależy od polskiej młodzieży następne 1000 lat.
Już dzisiaj
Zależy od polskiej młodzieży
następne
1000 lat.
Maryjo Królowo
O nasza,
Maryjo
Królowo nasza, Ciebie prosimy, uświęcaj rodziny,
Ciebie uświęcaj
każdego z nas. Cieria Maria Lene,
uświęcaj rodziny,
uświęcaj każdego Z nas. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Brawo dla Jezusa i Maryi! Brawo! I brawo dla dzielnego proroka Jonasza, który na pewno też duchowo jest z nami i modli się za nas. A teraz, drodzy kochani, proszę, abyście zrobili takie przejście tutaj od ołtarza przez środek kościoła do wyjścia. Takie szerokie, mniej więcej może gdzieś na 2 metry, żeby nawet ci, którzy są w środku, na chwilę wyszli na czas modlitwy, a potem jeszcze będzie adoracja. Jak będzie ktoś chciał jeszcze modlić się w ciszy w czasie adoracji, no to potem będzie można tutaj wrócić. A teraz już cisza i też już wyłączamy transmisję.